Fajny blender za 17,95. I tak nawet myślałam sobie, a może wezmę, ale tutaj moja córcia już mnie wyprowadziła z błędu, że przecież mamy Thermomix. No i faktycznie nie jest potrzebne wtedy. Ale dobra cena. Też ładnie wygląda. Tu żeśmy wyciągnęli. Taki biały. No fajnie wygląda. To Philipsa mikser. O. Toster za 9,95. A tu za 8,95 taki mikser. Te grille też są fajne. Nie wiem, czy akurat ta marka, ale generalnie grille. O, takie coś w Gdańsku mamy. I się bardzo sprawdza. Fajne to jest. Zobaczcie, fajne przyprawki. W sumie cena do grilla euro 49. Tu jakieś takie większa paczka 2,29. Barbecue euro 59. I tu jeszcze euro 49. I tu 0,79 eurocentów. I my sobie to właśnie weźmiemy. Tą różową sól. Tą. I teraz tutaj jeszcze takie znaleźliśmy, to jest, <laughs> o Jezu, taka mieszanka i pieprzu, i soli, i wszystkiego. Też to weźmiemy. I to jest chyba to, nie?
No.
2,29. No ale fajne, naprawdę. A tu jeszcze jest takie na grill właśnie. I to jest to, co wzięliśmy. Tu jest jeszcze hot chili. Fajne. Fajne przyprawki. Barbecue. Tutaj jest taki organizer. Make-up organizer i on jest za 2,99. Taki nawet ładny. Ale ten ze złotem mi się bardziej podoba. On już kosztuje 3,33. Też fajny. Super.
Pedro, co znalazłeś?
To jest dry shampoo.
Będziesz teraz <laughs> mył na sucho?
Zobacz.
Będziesz mył teraz bez wody.
No.
<laughs> Widzicie?
Jak muszę na...
Jak chcecie oszczędzić wodę, to wtedy na sucho możecie używać. Ale wiem, że niektórzy tak robią.
No może na tydzień robię i potem z weekendu można umyć.
No, na weekend. Raz na weekend będziesz mył. A to jest dużo, patrzcie, tu jest Share, Love is Love.
No nie wiem, ładnie na pakinie.
Wszystko jest trocken shampoo.
Może to jest dla kobiety, która umyje tylko raz na tydzień i nie będzie miał takie śmierdzące włosy. <laughs>
<laughs> To jest może dla mężczyzny.
2,49.
Zobaczcie, Kasia tutaj znalazła bardzo fajną taką butelkę właśnie na wyjazd dla psa lub kota. Tu akurat piesek chyba jest namalowany, nie?
No.
No ale chyba dla kota też może być. I wtedy od razu jest miseczka. I tam się przekręca i wtedy leci. Chyba sobie weźmiemy. To jest Trinkflasche und Futternapf.
A i można tutaj też jedzenie włożyć.
No, Haustier 2,49. No to weź, Kasia. Bierzemy dla naszej kici na wyjazd. Tutaj mi się podoba nawet taki mop. Wydaje się fajny. Tutaj chyba woda jest, ale czy to funkcję spełnia swoją?
No to możemy kupić i może spróbować.
Aha, a ile to kosztuje? Mikrofaser?
Po 5 euro.
Boden, o to jest chyba Spargo Bodenwischer mit Spray Funktion Mikrofaser.
No. No to jest fajne.
8 euro kosztuje.
No.
Tylko mnie zastanawia, gdzie ja to będę moczyć. Bo zobacz, to jest sztywne. To się nie nadaje. To się nie nadaje, bo ja tego do wiadra żadnego nie włożę. Będę musiała ręcznie to robić.
A zobacz, woda idzie tutaj, nie?
Co w ogóle to nie będzie miało. To się nie nadaje. Zobaczcie, 8 euro, ale niestety.
Ale tam dalej jest tam wiedza, to samo.
No i zobaczcie, tutaj jest w sumie taki sam. O, tylko że marka Vileda. Też Spray and Clean. I to jest to samo, ale już kosztuje 18. Spray and Clean. 18 euro. No, także tam to było tańsze. Jakbym miała kupować, to bym tam to kupiła. Ale uważam, że to w ogóle jest niepotrzebne.
Wzięliśmy sobie taki Secret Garden i zobaczymy, jak będzie pachnieć. Ten brązowy i ten zielony. Bo kiedyś tu w Action kupiłam sobie i powiem Wam szczerze, że było bardzo, bardzo fajnie. Fajnie pachniało i dlatego szukałam dzisiaj, czy znajdę. To w sumie jest tanie, euro 99, więc zobaczymy. A tu jeszcze są takie do uzupełnienia. Muszę Wam pokazać, co gotuję, a mianowicie taki bigosik, ale oczywiście do mojego bigosu dodałam papryczkę i cukinię też dodałam, i boczek jest ładnie, i listek laurowy, pieprz, no i koperku, także to jest mój bigosik. Już Pedro smakował, mówi, że super. No i chciałam Wam pokazać, jak wygląda. Co ty, Kasiulka, chcesz ode mnie?
No, 2 euro.
<laughs> Za co ty chcesz 2 euro?
No, popatrz na listę.
Mamy jakąś listę?
Nie zauważyłaś jej?
Mm-mm. Uuu, uuu. Zimmer aufräumen. Nie wiem, czy widzicie to. Moje dziecko jest dość drogie. <laughs> Sachen, die man tun kann. Zimmer aufräumen 2 euro, czyli za posprzątanie pokoju 2 euro. Viel lernen euro. Viel lesen euro. Staubsaugen 2 euro. Ausmisten, co to jest?
No, daje się stare rzeczy.
Ausmisten, tak się mówi?
No, że, no znaczy patrzy się na rzeczy, których się nie potrzebuje i wtedy je się daje do oddania.
Mama oder Papa helfen. Euro. No i dzisiaj moje dziecko powiedziało, że zrobiło pierwszy punkt, czyli <laughs> Zimmer aufräumen zrobiła i prosi o 2 euro.
I no, żartowałam.
<laughs> Ja wiem, że żartowałaś. No ale w ogóle to muszę Wam powiedzieć, że czekamy na gości i się niecierpliwimy, bo już jest 16:21, mają 21 minut spóźnienia.
Może i więcej.
<laughs> I tu Kasia po prostu sterczy w jednym okienku albo w drugim i chodzi z jednego do drugiego okienka. A tak na dobrą sprawę Katarzynka. Czy my jesteśmy jako goście punktualni?
Nie.
Nie. My jesteśmy jako goście niepunktualni, więc nie ma co żądać, że do nas przyjdą punktualni.
Oni tam chyba są.
O, już Kasia mówi, że chyba są, chyba przyjechali. I zaparkowali na podwórku sąsiada, tak? <laughs> No widzicie, przyjechali do nas goście, ale zaparkowali u sąsiada. I jeszcze pomylili drzwi, bo też nie weszli do naszych. A to ja w całej okazałości. Także za chwilkę będziemy mieć gości. Przyjeżdża do Kasi koleżanka, troszkę się pobawią. Pobawią, no już tam mają swoje tematy, ale wiecie co, dzisiaj jest u nas tak gorąco. Hu, hu, hu. Bardzo gorąco. Ładna pogoda. Ładna pogoda i jest bardzo, bardzo gorąco. I dzisiaj chyba w ogóle basen pójdzie w ruch, bo no tak myślę, że trzeba już go przetestować w tym roku, bo wiecie, że jeszcze nie był testowany. Dlatego, że jak już się chcemy tam popluskać, to albo jest za późno, albo pada deszcz, bo nawet jak w ciągu dnia jest ciepło, to wieczorem wtedy deszcz spada. Ale dzisiaj w ogóle słońce daje. Jest gorąco. Tutaj mamy daszek rozłożony. No i dzisiaj na pewno będziemy tam skakać. Pokażę jeszcze Wam oczywiście kwiaty. No muszę trochę chociaż. Ostatnio nawet mój mąż przyznał mi rację, że świetnie, że zakupiliśmy te kwiaty i że to był mój pomysł. Bo faktycznie jak się siedzi, one dają szczęście. Naprawdę dają szczęście. Kwiaty, te oleandry. Zobaczcie, jak one ładnie wyglądają. One po prostu dają szczęście człowiekowi. Nie wiem, jak to się dzieje, że one tak oddziałują. A tutaj jest ten inny taki oleander, ale też ktoś mi napisał w komentarzu, że to też jest oleander, więc... Ojeju, ten ładnie pachnie, naprawdę. No, a tu jest taki ciemny, zobaczcie. Ten jest taki ciemny i ma takie właśnie drobne kwiatuszki. Jeszcze raz Wam tu pokażę basenik czysty. I dzisiaj na 100% wchodzę do niego. Ja się maluję, a tutaj kto siedzi i czeka na mnie? <laughs> Kicia. I ona zawsze tutaj w drzwiach czeka na mnie. Czasami wchodzi do łazienki, ale generalnie czeka, aż się umaluje. Nie, Kicia? Już pani się umalowała, już idę. No już idę, Kiciu. Cierpliwa jest bardzo. Dzisiaj ma być 30 stopni i się zapowiada świetnie. Ale oczywiście padało wczoraj wieczorem.
No ale to też jest dobre. Troszkę popadało i kwiaty tak się ładnie prezentują po tym deszczu. Jeszcze bardziej się otworzyły. Ten to w ogóle tak się wychyla za tą balustradę. Także on chyba jeszcze więcej potrzebuje tego słońca. No ale dzisiaj będzie miał dużo, naprawdę dużo. Tam jeszcze te moje lilie są widoczne. I dzisiaj jest piękny dzień. I oczywiście coś leci. Coś małego, jakaś awionetka. Jakiś mały samolocik. O, tam. Nie wiem, czy widzicie, ale no taki mały leci. O, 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 o. I tu jest ta moja. Wczoraj uciekła i była za płotem mała zdrajczyni. I już do kota poleciała. Nie ma kicia. Nie. Nie wolno. Nie wolno. I nagle usłyszałam taki dźwięk, a ona tam była za płotem z kotem. Ale jest o tyle dobra, że wróciła jednak. Nie, Kicia, wróciłaś. Pedro już tutaj się zabrał za pracę w ogródku. Ja tutaj już ładnie basenik czyściłam, truskaweczki. Pokażę Wam. Truskawki jeszcze mamy. Oberwałam co nieco i zaniosłam, ale chcę Wam... O! Zobaczcie, zdrajczyni tutaj. Nie wiem, czy widzicie. Już schodzi po schodach. Już wyszła. Dobra, ale tylko chwilę to tutaj może być, ale chcę Wam pokazać, co tutaj Pedro zrobił na tej naszej działce. O, jak ładnie pachnie. W ogóle chodzę na boso, bo to jest po prostu coś cudownego, kiedy możecie właśnie latem sobie pochodzić na boso po trawce. To jest po prostu piękne. Pokażę Wam jabłonkę z bliska, bo tylko widzieliście ją, wiecie, tak z daleka. A teraz Wam pokażę z bliska. Tutaj jest nasza jabłonka i zobaczcie, jakie jabłka. No niestety tutaj ma robaka, ale mamy raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć, o tu jeszcze 7, 8, 9, 10, 11 jabłek. I to ładnie. A co tu Pedro robi? Pedro, co ty tam robisz?
Tutaj.
A to chcesz wydłubać, tak?
No, troszkę porządku. Coś robię na tym ogródek. No to muszę pierwsze wyczyścić, zabrać tam wszystko, co tam nie powinno być.
Mhm.
I będę takie, coś takiego ładnie dekoracja robi. Troszkę korek będę kupić.
No właśnie, korek kupimy, dokładnie.
I będę mi taki Miał tak troszeczkę ładny, ale też praktyczny.
Ładny. Co tutaj jest? Gazety. Idziemy zobaczyć tam do naszego kota, bo tutaj jest otwarta teraz bramka. Ale zobaczcie. To w ogóle nie jest trawka, nie? Widzicie, że to nie trawka. Kicia, gdzie ty jesteś? O, tu jest Kicia, ja muszę ją zabrać z powrotem. Kiciulka, muszę cię zabrać z powrotem, wiesz? Ja wiem, że ty nie chcesz, ale musisz. O, bo ja się boję, że ty nam zginiesz. Tu. Pani już też idzie. Ona nie lubi być sama. Tylko widzi, że już we dwójkę żeśmy wyszli, to już jest nie po twojej myśli, nie, Kicia? To już nie, ty się nie czaj się. Nie. Tu. Tam. Nie wolno. Ja nie będę za tą biegać. Tu jeszcze mamy kawkę. I zaraz wypijemy. Jest wcześnie rano, bo jest 8, ale chciałam Wam pokazać, jakie wczoraj przyszły gazetki do nas. Już znacie Wochenzeitung, Landkreis Reutlingen oczywiście. Tutaj jest Ermstal Wochenblatt. I oczywiście w tych gazetkach też przychodzą te takie reklamowe. I tu jest na przykład Kaufland, gazetka. Ale zobaczcie, Nutella 2,22, także to jest tanio. Nie wiem, czy wasze dzieci jedzą Nutellę. Moje od czasu do czasu, w szczególności na jakieś tam naleśniki, lubią właśnie Nutellę, więc ja czasami kupuję. Ale taki słoik to nam starcza naprawdę na długo. No i muszę Wam w ogóle powiedzieć, że jest akcja też na ziemniaczki 2,99. W ogóle ostatnio ziemniaki tutaj są drogie, nie wiem jak u Was, ale ponad nawet czasami 4 euro mogą kosztować ziemniaki. Także jest dość drogo. No i oczywiście oprócz Kauflandu dostajemy też właśnie takie gazetki na przykład o ogrodzie, taką reklamową, oczywiście Aldi. Aldi. I co tu w Aldi jest? Tutaj są jakieś takie naczynia, w sensie chyba na zupę, talerzyk i jakiś talerzyk jeszcze większy. Nie wiem, czy to razem. Miseczki to są Schalen. Vierpackung, czyli chyba 4. Po 4 są pakowane. Ja czasami lubię sobie przeglądać te gazetki, chociaż nie zawsze. Nie zawsze mi się chce przeglądać. Tutaj jest oczywiście Lidl.
O, i te lody, które uwielbiam i kupuję te lody, naprawdę. Lidl to jest tak fajnie, bo ja mam tą apkę założoną, także nawet nie dostaję paragonu, tylko od razu na tą apkę przysyłają mi moje zakupy i jakieś tam kupony i tak dalej. Także ja z tą apką jakby robię zakupy w Lidlu. O, Rossmann. Rossmanna też dostajemy. W Rossmannie to w szczególności wiadomo, wszystkie środki takie kosmetyczne i jakieś inne do czyszczenia domu. No i Netto. Ja teraz często chodzę do Netto, dlatego że tutaj koło mnie jest bardzo blisko Netto i dlatego wybieram Netto. O, i teraz będzie promocja na masło euro 79, ale to jest masło irlandzkie, a my kupujemy raczej masło niemieckie. No i teraz są też te takie koszulki, taka cała seria w Netto. Tych koszulek, spodni dresowych, jakichś tam innych rzeczy. No i to by było tyle, ale chciałam Wam jeszcze pokazać coś innego, bo my należymy do kasy chorych, Gesundheitskasse, AOK, tutaj u nas i dostajemy właśnie takie gazetki. To jest fajne. Ta gazetka akurat jest dla mnie, ale dostajemy też dla dzieci gazetkę i dla Pedra też dostajemy gazetkę. I ta gazetka jest taka bardziej związana właśnie z taką tematyką kobiecą i tak dalej, jaki właśnie można robić sport, jaki uprawiać, żeby na przykład jakieś rady otrzymać, gdzie można zadzwonić. Ja Wam pokażę tutaj, o, tutaj na przykład, że pisze Gesund durch die Hitze, czyli zdrowie podczas upałów. Co robić tam, żeby być zdrowym podczas upałów. Tu jest narysowana babeczka, która oczywiście wodę pije. Ale tutaj są właśnie różne takie fajne porady, jakieś właśnie nerwy, jak nam dokuczają jakieś boleści, <laughs> jakieś inne rzeczy. Naprawdę. O, tutaj na przykład teraz oczywiście rak skóry, który właśnie może być, to tu jest właśnie tak pokazane różnego rodzaju właśnie rzeczy. To też jest właśnie fajne. Także widzicie, tutaj otrzymuje się taką gazetkę Myślę, że to jest ciekawe rozwiązanie. Tutaj ludzie w ogóle lubią czytać. Dużo chodzą do biblioteki, wypożyczają nawet gazety, gdzie w Polsce chyba w ogóle starsze osoby w ogóle nie korzystają z biblioteki. Jednak tutaj przychodzą często do biblioteki, oni wypożyczają książki, oddają książki, nie tylko książki, bo oni wypożyczają również gazety, gazety różnego rodzaju. Także ta gazetka na pewno też tutaj przez nich jest czytana. Niektóre artykuły też czytam, bo są, wiadomo, przez fachowców tutaj opisane. Tutaj na przykład o jodzie. I myślę, że to jest fajny, fajny pomysł na taką gazetkę, ale w Polsce tego chyba nie ma. Nie pamiętam, żeby coś takiego było. Też oczywiście są te kasy chorych, ale nigdy chyba żadnych gazetek nie wydawali. Przynajmniej ja nic o tym nie wiem. Ale jeżeli tak jest, to oczywiście piszcie. Z miłą chęcią posłucham, jak to jest w innych krajach. Też to by było ciekawe. No i tyle. I słuchajcie, i zakończamy ten filmik. Troszkę się w nim działo różnych rzeczy i byliśmy w Action na zakupach i troszkę Wam tutaj pokazałam, jak czekaliśmy na gości i jakieś tam inne sprawy, które wleciały. I oczywiście to jest taki zlepek wszystkiego. No i życzę Wam oczywiście miłego dnia. Wypoczywajcie, używajcie dnia natury, wychodźcie na zewnątrz, cieszcie się każdym dniem. No i tyle. I przychodźcie oczywiście na następny filmik. Bardzo Was zapraszam, czekam i do zobaczenia. Pa, pa!